Halo, halo, ahoj. Cześć, z tej strony Resivny i witam was w Morrowindzie, edycją dubbingowaną przez Polaków, w tym również mnie. To będzie taki trochę gameplay, trochę pierwsze wrażenie i pierwsze wrażenie jest świetne. Głos dziewczyny, która śpiewa, sztosik. Naprawdę sztosik. Yy, oczywiście było wiele przygód, zanim udało mi się zainstalować Morrowinda z naszym khajitowym dubbingiem. Znalazłem się na jakiejś dziwnej krainie, nie wiedziałem, gdzie idę, po co idę. Miałem jakieś glicze z językiem polskim, do tego widziałem jakieś latające dinozaury i na koniec zabiła mnie jakaś dziwna poczwara, potwór czy coś. Na szczęście po czterech godzinach i trzydziestu pięciu minutach ogarnąłem, jak to się robi, z małą pomocą Rewesta. Dzięki, Rewest. Ale udało się, hej! Więc lecimy z pierwszym wrażeniem, gameplayem i resztę będziemy ogrywać na streamie. Link w opisie. Ale najpierw standardowo fabułka.
Powiezie cię z więzienia cesarskiego miasta najpierw lądem, teraz morzem, na wschód od Morrowind. Nie obawiaj się, bo ja czuwam. Jesteś wybrańcem.
No już, wstawaj, w porządku. Coś ci się śniło. Jak się nazywasz?
O, Reweścik. Ten głos poznam wszędzie.
Cóż, nawet ta okropna burza nie mogła cię dobudzić. Podobno dopłynęliśmy do Morrowind. Teraz pewnie nas wypuszczą.
Sztosik.
Cicho, idzie straż.
No dobra.
To tutaj wysiadasz, więźniu. Chodź za mną.
Okay. To jest kompletnie pierwsze wrażenie, dlatego będą pewne, yy,
Rób, co ci każą.
pewne cięcia w tym gameplayu, żeby was za bardzo nie zanudzić, ponieważ gram w tą grę pierwszy raz. Okej, już widzę, że shiftem się, się biega.
Na pokład i zachowuj się.
Okej.
Mogą być jeszcze błędy, mogło mi się wszystkiego nie udać zainstalować, natomiast pamiętajcie, jeżeli wy będziecie coś chcieli zainstalować i nie będzie wam się udawało, zawsze możecie do mnie napisać, wejść na Discorda yy, i jakoś to ogarniemy. Nie mam też napisów. O. Już będą.
Zejdź na dok, a żołnierz zaprowadzi cię do biura spisów.
O, wpisów. Nie brzmi to dobrze.
Nareszcie przybyłeś, ale nasze papiery nie wskazują skąd.
Okej, czyli teraz wybieramy sobie rasę. Oni każdy ma jakieś tam mega fajne te swoje specjalności. Może zagramy sobie magiem? Czyli że co, że jego wszyscy biją?
Six and a half hours later.
Dobra, zagramy Norgiem. Nordem. Norkiem zagramy. Twarz byśmy zmienili sobie tylko na jakąś taką bardziej kozacką. Teraz wyglądamy trochę jak Wiedźmin, ale ten taki kozacki polski, a nie... Dobra, zagrajmy Geraltem. Dobra, zagrajmy tak. Podoba mi się to.
Świetnie, na pewno się wpasujesz. Podążaj za mną do biura, a dokończymy twoje zwolnienie.
No ogólnie sztosik. Dobra, zobaczmy, co nas czeka w środku. O, wchodź śmiało do środka, dobra. Okej. Muszę iść do niego, tak?
A tak, czekaliśmy na ciebie. Przed oficjalnym zwolnieniem musimy cię wpisać do ksiąg. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Wybór należy do ciebie.
To jest na pytania. Może nową klasę. Możemy odpowiedzieć na pytania. W sumie to może być ciekawe.
Pewnego dnia znajdujesz na leśnej ścieżce dziwne zwierzę schwytane w myśliwskie wniki. Zwierzę intensywnie krwawi i wygląda na to, że nie pożyje zbyt długo. Co robisz?
Hmm. E, tutaj niestety nie mamy przetłumaczone tego. Ja wam to postaram się tak w miarę logicznie przetłumaczyć na szybko, więc mogą być jakieś tam małe cięcia. Dobra, pierwsza odpowiedź to jest bierzemy swój sztylet i mm, szybko kończymy jego życie jednym takim cięciem, powiedzmy. Drugie to jest nie, nie interweniujesz w naturalną, naturalną ewolucję przypadków, ale raczej wolisz wziąć opo- o, o, opportunity, to taka okazja to learn more about a strange animal, żeby nauczyć się trochę więcej o dziwnych zwierzętach that you never seen before, czyli takich, których nigdy wcześniej nie widzieliśmy. No i ostatnia, użyć ziół ze swojego plecaka i puścić to zwierzę do mm, spanka. Hmm.
No jako Nord, no to musimy się wczuć w rolę, więc wiecie, silny, potężny Nord, bierzemy swój sztylet i kończymy jego cierpienie.
Pewnego letniego dnia ojciec pozwala ci wybrać sobie rodzaj zajęcia. Co wolałbyś robić?
Silny oczywiście jako Norweg, jako silny Nord idę łapać ryby.
Twój kuzyn wymyślił dla ciebie wyjątkowo nieprzyjemne przezwisko. I co gorsza, używa go w obecności twoich przyjaciół. Prośby nie odnoszą żadnego skutku. Co robisz?
To zakrwawimy go bardziej niż yy, wcześniej. Jako Nord oczywiście uciekam się do przemocy.
W tawernie toczy się zacięta dyskusja na temat grupy ludzi zwanych telepatami. Zostali oni wynajęci przez lokalnego władykę. Plotka głosi, że owi telepaci czytają w ludzkich myślach, po czym donoszą swojemu panu, czy przesłuchiwana osoba mówi prawdę, czy kłamie.
Dalej. Ja myślę, że it's a terrible practice.
Twoja matka wysyła cię na targ z listą zakupów. Wracając do domu odkrywasz, że jeden ze sprzedawców wydał ci za dużo pieniędzy. Co robisz?
Yy, myślę, że dla dobra rodziny.
Widzisz, jak na zatłoczonym targu jakiś złodziejaszek odcina sakiewkę od pasa szlachcica. Ten jednak zauważa próbę kradzieży i wezwawszy strażę, rzuca się w pogoń za przestępcą. Przestraszony złodziej wpada na ciebie, upuszczając sakiewkę. Nikt najwyraźniej nie wie, że teraz to ty masz sakiewkę pełną złota. Co robisz?
Myślę, że możemy postąpić tym razem honorowo.
Twój ojciec zleca ci zadanie, którego nie cierpisz. Czyszczenie stajni. Po drodze napotykasz znajomego chłopca z sąsiedniej farmy, który zgodzi się zrobić to za ciebie w zamian za wybraną przez siebie przysługę. Co robisz?
To już wiemy z Gothica, że nie zawsze się opłaca. <laughs> To wiemy z Gothica.
Twoja matka prosi cię o pomoc w naprawie pieca.
Przyjmujemy.
Nagle pęka spojenie przytrzymujące bardzo gorącą rurę, która spada wprost na nią.
Łapiemy rurę i próbujemy odepchnąć ją z daleka od siebie. No jesteśmy Norwegiem, więc jakby łapiemy i pchamy.
Podczas wizyty w mieście piekarz wręcza ci w prezencie słodkie ciastko. Nie posiadając się ze szczęścia, udajesz się do pobliskiej alei, by rozkoszować się niespodziewanym darem niebios. Tam jednak otacza cię trzech chłopców w twoim wieku. Ich przywódca każe ci oddać im ciastko pod groźbą ciężkiego lania.
Ja myślę, że ready for fight.
U bram miasta widzisz bogato odzianego mężczyznę uciekającego przed rozwścieczonym tłumem. Widząc cię, zaczyna głośno wołać o pomoc. Co robisz?
Dobra, biegamy i biegniemy mu pomóc. Jesteśmy zwiadowcą. Że to, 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 to mogliśmy zrobić od razu. Lećmy w barbarzyńcę, podoba mi się to.
Chociaż wojownik też brzmi dobrze. Ja jednak chyba wojownik.
Znakomicie. Poprzedzający cię list wspomina coś o twoim znaku zodiaku. Co to za znak, jeśli można wiedzieć?
Dobra, niech będzie już mega wojownik Yellow.
Mm, to ciekawe. Zanim przestawię pieczęć, przejrzyj te dane jeszcze raz, dobrze?
I tak się na tym nie znam.
Wychodząc stąd, pokaż te dokumenty kapitanowi.
Nie pójdziesz dalej bez swoich dokumentów.
Weź swoje dokumenty ze stołu i zobacz się z kapitanem Graviusem.
A, tutaj jest to. Okej.
W następnym budynku porozmawiaj z Cyrusem Graviusem.
No come on! Okej. I teraz jak mam to zrobić? A, okej. We got this. Okej, dobra. Nie wiem, czy mamy y, jakiś limit. To już najwyżej to sprzedamy. O, tam jest jednak weź wszystko, więc trzeba pamiętać.
Okej, to jest tu. Ale ja chyba nie mam żadnych e, zaklęć przez moje wybory.
Poproszę dokumenty.
Hmm. Okej, od tej pory możemy liczyć na siebie.
Nie mam zbyt wiele czasu, więc lepiej się streszczaj.
Ładny dubbing.
Tak?
Mów, podróżniku.
Hmm. Szkoda tutaj tylko, że nie ma tego dogranego, aczkolwiek może to już będzie w wersji ostatecznej, zobaczymy. Jak już wspominałem, tutaj mogą być jeszcze jakieś małe bugi i tak dalej. Hmm. Aczkolwiek nie ma co się tym na razie zniechęcać, ponieważ premiera jest dopiero piętnastego listopada, także jeszcze trochę czasu jest.
Mów, podróżniku.
Myślę, że to wszystko zostanie do wersji ostatecznej poogarniane. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć moje dalsze przygody w Morrowindzie, bo to jest taki kompletne...
Mów, przybyszu, albo idź precz.
A to sobie pójdę. To jest taki kompletny początek. No to zapraszam na mojego Twitcha, twitch kropka tv slash Resivny. Tam sobie zobaczycie, jak ogrywamy Morrowinda z kamerką. Na YouTube po prostu nie mam kamerki, na streamach zawsze, więc zapraszam serdecznie do tego przedsięwzięcia. I w międzyczasie sobie trochę poeksploruję jeszcze, popatrzę co i jak, jak to wygląda na w tym Morrowindzie. Pod kątem dubbingowym jak najbardziej jakby ja jestem zachwycony. Myślę, że możecie tutaj usłyszeć bardzo dużo fajnych głosów, więc zapraszam was do ogarnięcia sobie tego i owego. Tu mamy jakieś grzyby. Ciekawe. Dobra, ja się z wami żegnam. Na koniec wam tutaj zostawię jeszcze parę takich fajnych scenek. Okej. Dobra, to było dziwne. Okej. No cóż, kozak. Przy okazji znaleźliśmy sobie jakieś E Q. Dobra. Poszukamy jeszcze jakiejś walki na koniec odcinka i, i na samą resztę zapraszam was do mnie na streamka. Okej. Dźwięk fajny, dubbing prześwietny, przewspaniały, więc zapraszam was bardzo serdecznie do ogrania sobie tego przede wszystkim. Dziękuję bardzo Rewestowi za zorganizowanie projektu i naprowadzenie mnie, czemu instalowałem coś źle. <laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia na streamku. Cześć!
O kurde. Myślałem, że go zone-shotuję. Hmm. Także do zobaczenia. Hej!